Bardzo serdecznie dziękuję za to dzisiejsze wspaniałe spotkanie tutaj w Berlinie, w Czerwonym Ratuszu historycznym, który ma już sto pięćdziesiąt lat i od stu pięćdziesięciu lat patrzy na historię Berlina i polsko-niemieckich dziejów. Patrzy na nią i wie, i widzi, że po dziesięcioleciach burz, po dziesięcioleciach dramatów przyszły dziesięciolecia dobrej przyjaźni opartej na prawdzie, opartej na partnerstwie i wzajemnym zrozumieniu. Mówiliśmy z panem prezydentem, doktorem Joachimem Gauckiem, na ten temat w tym roku kilkakrotnie, w tym roku dwudziestopięciolecia traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy pomiędzy Republiką Federalną Niemiec a Polską. Z wdzięcznością i szacunkiem wspominaliśmy tych, którzy na, w podwalinach tej współpracy położyli kamienie, które stanowią jej fundament. Poczynając od polskich i niemieckich biskupów, poprzez kanclerza Willego Brandta i wielu polityków, którzy do zacieśniania tej przyjaźni poprzez lata się przyczyniło. Chciałbym, aby dzisiaj pan prezydent doktor Joachim Gauck przyjął moje podziękowania. Panie prezydencie, miałem ten zaszczyt i przyjemność współpracować z panem niecałe półtorej roku, ale spotkaliśmy się łącznie z dzisiejszym dniem aż siedem razy. To była, jest i będzie dla mnie niezwykle dobra i pouczająca współpraca. Nie jest dla nikogo tajemnicą, że pan prezydent kończy za trzy miesiące swoją prezydencką misję, ale jestem przekonany, że pan prezydent nie kończy swojej misji, jeżeli chodzi o polsko-niemiecką współpracę. Ja ze swojej strony, jako prezydent Rzeczypospolitej, prezydent Polski, który będzie jeszcze przez kilka lat urzędował, obiecuję panu prezydentowi, że będę się starał czynić wszystko, aby ta współpraca polsko-niemiecka i relacje wzajemne naszych społeczeństw układały się jak najlepiej. Ale z całą pewnością mogę pana prezydenta jako sąsiad zapewnić o jednym, a mianowicie, że nie tylko budował pan wielką godność urzędu prezydenta Republiki Federalnej Niemiec, ale także, że Polacy zapamiętają pana prezydenta jako tego pre-, prezydenta, który był prezydentem przyjaznym, który był prezydentem dialogu, który budował wzajemny szacunek pomiędzy naszymi państwami i naszymi społeczeństwami.